Drodzy Państwo, Anna Mandrela, cykl Problemy Filozofii. Witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki odcinek, ponieważ jutro rocznica urodzin rotmistrza Witolda Pileckiego. Na moim kanale znajdzie się dwugodzinny wykład poświęcony rotmistrzowi Pileckiemu. Będę mieć również nagrania dla telewizji internetowych, zatem nie ma zbyt wiele czasu na filozofię, ale nie zapominam o Was. Cykl Problemy Filozofii jak co wtorek o godzinie dwudziestej pierwszej. Wiem, że oglądają mnie osoby zainteresowane tematem kryzysu w Kościele i wiem, że ogląda mnie również młodzież, która uczy się na przykład do matury. Dzisiaj postaram się jakoś pogodzić te dwa wątki. Moja książka Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin właśnie się skupia na tym problemie ciągłości i zmiany w filozofii Kościoła rzymskokatolickiego. Reginald Garrigou-Lagrange to był dominikanin, tomista, który starał się właśnie przekazać tomizm w takiej tradycyjnej wersji, krytykując nowe nurty filozofii w Kościele, takie jak filozofia stawania się. I on widział źródła tej filozofii stawania się u Hegla, u Bergsona na przykład. I Teilhard de Chardin będzie przedstawicielem tej filozofii stawiania się w Kościele rzymskokatolickim. No i co ciekawe, właśnie Teilhard de Chardin wpłynął na te zmiany, jakie po Soborze Watykańskim drugim miały miejsce w Kościele. Garrigou-Lagrange twierdzi, że ta zmiana wiąże się również ze zmianą podejścia do takich głównych zasad logiki Arystotelesa. Te główne zasady to zasada tożsamości, zasada niesprzeczności, zasada wyłączonego środka, zasada racji dostatecznej. Inaczej będziemy rozumieć te zasady, jeśli przyjmiemy taką koncepcję poznania rzeczywistości, o jakiej mówił Wam Arystoteles, święty Tomasz z Akwinu, co już trochę w tych poprzednich odcinkach zostało tutaj powiedziane. A inaczej, jeśli wejdziemy w te nowe nurty filozoficzne, które później powstały. No i właśnie Garrigou-Lagrange obserwuje, że po upadku tej myśli scholastycznej nastąpiła w filozofii, yy, nastąpiło takie odejście od metafizyki, od filozofii bytu na rzecz czegoś, co on nazywa filozofią świadomości. Ten realizm tomistyczny yy, mówi nam, właśnie ta filozofia świętego Tomasza z Akwinu, że my poznajemy rzeczy, ponieważ one realnie istnieją. Więc najpierw musi istnieć realnie, no na przykład dajmy na to jakiś stół, żebym ja mogła go poznać. Filozofia późniejsza, filozofia e, związana ze świadomością, mówi nam, że najpierw Najpierw właśnie dana rzecz, najpierw jest to poznanie. W ten sposób, w ten sposób pojawia się wnioskowanie, wychodzimy od umysłu, a nie od tej rzeczywistości zewnętrznej. Więc jeśli tutaj do tych maturzystów, na pewno każdy z Was zna słynne zdanie Kartezjusza, myślę, więc jestem. Jeśli mamy takie różne maksymy filozofów, to Kartezjusz będzie nam się kojarzył z tym stwierdzeniem myślę, więc jestem, cogito ergo sum, i to jest bardzo często powtarzane. No ale tak naprawdę cóż to znaczy? Jeśli spojrzymy na filozofię scholastyczną, filozofię średniowieczną, no to tutaj właściwie główna teza, jeśli chodzi o myślenie, no to będzie jestem, więc myślę. Najpierw muszę być, najpierw muszę istnieć, żeby myśleć. To, to bytowanie, bycie będzie warunkiem myślenia. Tutaj mamy e, wnioskowanie inne, myślę, więc jestem. Kartezjusz dochodzi do tego e, przez taki proces powątpiewania. On zaczyna e, wątpić we wszystko, co może istnieć, zastanawia się, czy nie jest czasem zwodzony przez jakiegoś złego ducha, przez jakiegoś demona. Skąd my to wiemy, skąd możemy być pewni, że, że wszystko tutaj, co widzimy, istnieje. Zaczyna wszystko, wszystko negować. No i po tym procesie, po tej negacji dochodzi właśnie do tego, co jest dla niego pewne, czyli jego samo rozważanie, samo to nawet negowanie. A propos Kartezjusza, chciałabym Wam przeczytać krótki fragment z tej książki księdza Franciszka Kwiatkowskiego, Filozofia wieczysta w zarysie. Dotychczasowa filozofia to stary dom, który trzeba zburzyć, tak twierdził Kartezjusz. Filozofię nową trzeba oprzeć na niewzruszonych podstawach. Za jedyną prawdę, nie ulegającą żadnej wątpliwości, uważa się myślę, więc jestem. Dlaczego? Gdyż ona oczywista poznaje jasno i wyraźnie, że jeśli myślę, to muszę istnieć. Zatem probierzem prawdy każdego twierdzenia będzie jasność i wyrazistość. Raz jasno poznaję, że jestem substancją myślącą, nierozciągłą duchową. Jasno poznaję, że noszę w sobie ideę Boga jako istoty nieskończonej. Tak więc widzicie, Kartezjusz nie negował tego, że, że Bóg istnieje, ale zupełnie inny jest ten proces. On zaczyna od myślenia. Gdy święty Tomasz mówił nam o dowodach na istnienie Boga, To zaczynało od rzeczy, które istnieją. Obserwujemy różne rzeczy, które istnieją i z tego poprzez analizę dochodzimy do wniosku, że musi istnieć Bóg, który jest pierwszą przyczyną. No a Kartezjusz wychodzi inaczej od, od właśnie e, myślenia. Tutaj Kartezjusz zapoczątkował taki, taki nurt zwany, zwany racjonalizmem. E, Zdaniem Garrigou-Lagrange'a to jest początek takiego upadku, który będziemy mieć później. I tutaj to wpłynie jakoś na te zasady logiki, zasady takie jak zasada tożsamości, zasada niesprzeczności. To są podstawowe zasady filozofii zdroworozsądkowej, zasada tożsamości. Każdy byt jest tym, czym jest, ponieważ nie może być niczym innym. E, czyli kot jest kotem. Jeśli kot jest kotem, no to już nie może być czymś innym, nie może być psem. Jeśli Kasia jest kobietą, to nie może być mężczyzną. Dzisiaj widzimy, jak postmodernizm to wszystko zburzył, tak? Że ktoś może postwierdzić, że będzie kobietą i mężczyzną e, zarazem. Zasada niesprzeczności, to samo nie może zarazem być i nie być, ale pod tym samym względem. Czyli na przykład jeśli Sokrates nie żyje, to nie jest prawdą, że Sokrates żyje. No ale tutaj uwaga, bo bardzo wiele osób to myli. Jeśli książka jest czerwona, no to wcale nie znaczy, że książka nie może być czarna, bo mogą być e, dwa kolory razem na tej jednej książce, i czerwony, i czarny. E, Ale to są właśnie takie te zasady logiki. Jeśli powiemy, że cała książka jest koloru czerwonego, no to już zdanie, że cała książka będzie koloru czarnego, nie będzie prawdziwe, bo jest to sprzeczność. Więc tutaj ta zasada niesprzeczności będzie jednym z takich warunków zdania prawdziwego. Zdanie prawdziwe będzie takie, które jest niesprzeczne, które jest zgodne z rzeczywistością. No więc w filozofii arystotelesowsko-tomistycznej tym, co jest dla nas punktem odniesienia, jest obiektywna, istniejąca niezależnie od nas rzeczywistość. Filozofie, które odrzucą taką koncepcję poznania, taką koncepcję prawdy, dla nich punktem odniesienia będzie człowiek, ludzka świadomość. Ale tutaj już ile ludzi, tyle prawd. Każdy będzie mieć jakąś swoją koncepcję, jakąś e, swoją e, wizję, więc tutaj widzimy, że przechodzimy na grunt relatywizmu. Tutaj tylko chciałam to właśnie zarysować. Ta filozofia stawania się, która będzie później, bo ja tutaj nie mówię, że, że właśnie tutaj u Kartezjusza mamy odrzucenie tych zasad logicznych, ale później już u Hegla, kiedyś sobie porównamy rozumowanie świętego Tomasza i Hegla, czyli u Hegla albo później u Bergsona, no to mamy zupełnie takie te odejście od tych zasad tożsamości. Byt już nie będzie tożsamy, ponieważ będzie nieustannym procesem stawania się. Tak to właśnie będzie w tych rozważaniach, w tych rozważaniach Teilharda de Chardin. I o tym sobie powiemy więcej. Tutaj na razie taki ten cały wstęp do filozofii też jest wstępem do tego. No a dla młodzieży, która się uczy do matury, to tutaj Was zachęcam, żeby krytycznie spojrzeć na tego Kartezjusza, gdzie zapewne w swoim programie nauczania nic krytycznego na jego temat nie znajdziecie. No, on jednak zburzył, zburzył całą dotychczasową metafizykę, takie, takie właśnie rozumowanie, jakie było za czasu świętego Tomasza. Więc sobie możecie tutaj te dwie, dwie takie zdania na, tym, na ten temat rozważać. Jestem, więc myślę, czy myślę, więc jestem? Co tutaj będzie, co tutaj będzie waszym zdaniem bardziej przekonywujące, co tutaj będzie prawdziwe. Jeszcze na koniec taki krótki fragment eseju Ernesta Elo. To był taki francuski pisarz, Garrigou-Lagrange bardzo się też na nim wzorował. Tutaj właśnie w takim czasopiśmie Zawsze Wierni kiedyś, kiedyś ukazywały się fragmenty jego, jego prac, które w Polsce były w tysiąc dziewięćset dwunastym roku wydane. Nie wiem, czy teraz mamy wznowione te nakłady. W każdym razie bardzo ciekawe jego przemyślenia i tutaj mamy trochę, trochę filozofii, trochę takiego eseju, więc, więc nie, nie zawsze jest to taka, taka dokładna myśl filozoficzna, ale przez to, że jest to taka forma eseju, to pomoże Wam wiele rzeczy zrozumieć. Więc no, on twierdzi, że ludzkość, człowiek zawsze musi mm, coś wielbić, ponieważ człowiek jest istotą religijną, więc albo będzie wielbił Boga, takiego Boga, jakiego rozumie ta filozofia katolicka, który jest niezależny od świata, to o czym Wam cały czas mówię w tej pierwszej tezie tomistycznej, że Bóg jest istotowo i substancjalnie niezależny od świata. No albo jeśli będzie błędnie pojmował Boga w sposób panteistyczny, to człowiek będzie wielbił całą, całą naturę. Albo jeśli odrzuci Boga, Stwierdzi, że jest takim ateistą, racjonalistą, będzie wielbił swój umysł, będzie wielbił siebie, będzie wielbił człowieka. Posłuchajmy fragmentu tego eseju. Ludzkość poczęła wielbić przyrodę i to jest istotą pogaństwa. Człowiek uczuł się słabym i zagrożonym wobec przyrody, widział działalność, której nie był sprawcą i cześć jej począł oddawać, aby ją sobie przyjednać, przypisywać przedmiotom widzialnym i zewnętrznym własną wolę i osobowość potężną, czcić te twory, jak gdyby one same w sobie miały źródło życia. Oto jest pogaństwo. Pogaństwo czci rzeczy zewnętrzne, królestwo zwierzęce, królestwo roślinne. Nagle człowiek, który bił pokłony przed cebulą, podnosi się i zmieniając przedmiot swego bałwochwalstwa, gardzi rzeczami widzialnymi i poczyna wielbić siebie samego w swoim życiu intelektualnym i w swej myśli własnej, jak gdyby sam w sobie miał źródło życia. I oto jest racjonalizm. Racjonalizm, którego Fichte najzupełniejszym jest przedstawicielem, polega na wielbieniu własnego ja, czyli intelektualnego i moralnego życia człowieka. Jest to wyższa forma bałwochwalstwa, czyli dla niego uwielbienie przyrody jest taką niższą formą pogaństwa, uwielbienie dla własnego rozumu będzie wyższą formą pogaństwa. Ale człowiek uwielbiający samego siebie nie jest zadowolony ze swego bóstwa. Nie jest zadowolony ani z bóstwa greckiego, którym jest natura, ani z bóstwa racjonalistycznego, którym jest człowiek. Wytwarza sobie przeto jeszcze jedno bóstwo, będące połączeniem obu wymienionych. Racjonalizm i pogaństwo zespolone ze sobą dają panteizm. Dlaczego? Bo panteizm mówi, że wszystko jest Bogiem, Bóg jest wszystkim, więc tutaj ten autor łączy ze sobą to ubóstwienie przyrody, natury z ubóstwieniem człowieka, rozumu człowieka, no więc wtedy ten pogląd, że, że wszystko, wszystko będzie boskie, wszystko będzie Bogiem. Panteizm jest jednoczesnym uwielbieniem życia zwierzęcego i moralnego człowieka, uwielbieniem człowieka i natury jako potęg identycznych w swej istocie i w swoim rozwinięciu, jako różnych objawów jedynej substancji w sobie samej mającej źródło życia. Panteizm przedstawia nam błąd w jego formie najwyższej i absolutnej. Jest to szczyt nicości. Pogaństwo, racjonalizm, panteizm Oto błędy, z których umysł nas może sobie zdać sprawę, błędy usystematyzowane, błędy mające swoje imię. To, o czym będzie pisał Garrigou-Lagrange, to że mamy tutaj powrót do tej myśli Heraklita, że wszystko się staje, wszystko, wszystko płynie, wszystko jest zmiennym. No a to dlatego, że zostały odrzucone te zasady myśli arystotelesowskiej, myśli tomistycznej. W kolejnych odcinkach będziemy dalej to rozważać, mówić o tym, jak to wpłynęło na religię, na Kościół, na nasze życie, ponieważ te idee miały jakieś konsekwencje, wpłynęły na, na kulturę, na, na politykę, na, na, na religię, na, na życie człowieka. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście proszę o łapki w górę, dalej proszę o subskrypcję, o wspieranie kanału, jeśli macie taką ochotę. Jeśli nie czytaliście moich książek o rotmistrzu Pileckim, to w maju bardzo Was do tego zachęcam i zapraszam na kolejny odcinek cyklu